Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj porada, jak możemy pomóc komuś zresetować hasło. Ktoś zapomniał hasła do naszej aplikacji, jak możemy mu je przypomnieć? I dzisiaj pokażę Ci dwie opcje. Jedna opcja, wykorzystamy link do resetowania hasła. Ktoś po prostu wejdzie w swój adres e-mail i tam zresetuje swoje hasło, klikając w odpowiednią stronę, gdzie może zresetować hasło. Tam jest po prostu przekazany odpowiedni token i wyłapujemy, że ktoś przeszedł właśnie z tego linku i jemu zresetujemy hasło. I opcja druga, wyślemy mu nowe, tymczasowe hasło temu naszemu nowemu użytkownikowi i on będzie mógł sobie wpisać to hasło, kiedy się będzie logował, a potem za chwilę wyświetlimy mu pop-up, aby zresetował, zmienił swoje hasło, ustawił nowe. Więc takie dwie opcje zaraz Ci pokażę, więc zapraszam Cię serdecznie do materiału. A już teraz na początku mam dla Ciebie bardzo proste zadanie. Jeżeli chcesz, aby ten kanał rósł i był jeszcze fajniejszy, to po prostu go zasubskrybuj. A ja zapraszam Cię do reszty materiału. Zaczniemy od przypadku prostszego. Będziemy po prostu wysyłali link do reset password strony. Taka strona w Bubble jest od razu zrobiona na dzień dobry, reset P W. Ta reset P W, ona musi się dokładnie tak nazywać. Nie możemy jej sobie tutaj, y, zrobić nowej, innej strony do resetowania. Ona zawsze musi być dokładnie tą stroną, ale możemy ją za to edytować i tutaj zmienić wygląd tej naszej strony i pozmieniać sobie różne sytuacje, które się tutaj dzieją. Więc musimy ustawić sobie w takim reset password akcję, że jak ktoś tutaj wpisał sobie hasło, nowe hasło, potwierdził je, to następnie wykorzystamy to i pójdziemy do naszego Bubble, do backendu i zmienimy hasło. Więc zmienimy sobie nazwy tych inputów, bo są troszeczkę mało mówiące. Tu jest new password, new password oraz kolejny to jest confirm password. Confirm password. OK. I wyklikniemy sobie confirm, to wtedy pójdziemy do naszego użytkownika i zrobimy password, zresetujemy. Zrobimy reset password i tutaj możemy wpisać sobie to, co mamy w naszym inpucie z hasłem, input new password value oraz w confirmation damy drugiego inputa, czyli input confirm password. OK. No i potem wszystkim możemy zrobić reset relevant inputs i pójść do naszej strony głównej. Go to page. Jest nasza strona index. OK. A na stronie index zrobimy na początku wyświetlanie tekstu maila naszego użytkownika, więc tutaj damy sobie current user email i uruchomimy naszą aplikację. To jest nowa aplikacja, więc nie mamy jeszcze żadnych użytkowników zarejestrowanych, co widać tutaj w bazie danych w tabeli users, więc na początku musimy zrobić sobie rejestrację. Więc dodam sobie tutaj na dole inputa, nazwiemy go sobie Email register typu e-mail, OK. I dodamy drugiego takiego inputa, bo potrzebujemy jeszcze hasło przy rejestracji, więc nazwiemy go sobie password register i to jest typu password. OK. Oba pola muszą być wymagane, więc this input should not be empty oraz ten wyżej. No i jeszcze przycisk register. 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 OK. Mamy to. Jak klikniemy sobie w ten przycisk, to wtedy zrobimy sign the user up, czyli zarejestrujemy naszego użytkownika. W e-mail wpiszemy register email, register email, w hasło wpiszemy register password input, OK, jest. No i po tym wszystkim nic już nie musimy robić, jedynie z reset relevant inputs wykasujemy sobie tutaj nasze dane. Jeszcze zaznaczymy sobie te trzy elementy, zgrupujemy w jedną grupę, group element, fix container i zrobimy sobie, że normalnie ta grupa się nam nie wyświetla, więc tutaj this element is visible on page load. Nie dziękuję, ale wyświetlaj mi, kiedy nasz użytkownik nie jest zalogowany. Is logged out, to wtedy poproszę, zrób, żeby ten element był widoczny, tak żeby nowym użytkownikom się to wyświetlało, tym starym nie. Zarejestrujmy sobie pierwszego użytkownika, weźmiemy mój adres e-mail tutaj ze skrzynki, żebyśmy mogli zaraz szybko odbierać. Wpiszmy sobie jakieś hasło. Register. Zarejestrowałem się, chwilę się ładuje, ukrył nam się ten formularz rejestracji, ale wyświetla się już nam adres e-mail. I teraz załóżmy sobie, że się wylogowaliśmy, więc dodajmy oczywiście nasz przycisk logout, log out, start edit workflow. Jak w niego klikniemy, to zrobimy log the user out. OK, więc odświeżamy aplikację, jesteśmy zarejestrowani i zalogowani, logout, wylogujemy się. I teraz załóżmy, że zapomnieliśmy naszego hasła. Trzeba jakoś je sobie przypomnieć. I tutaj na początku ukryjemy sobie ten przycisk logout. Normalnie zrobimy, że on się nie wyświetla, ale zrób, że kiedy nasz użytkownik jest zalogowany, is logged in, to wtedy zrób, żeby się wyświetlało. Więc wyświetlamy ten przycisk logout tylko zalogowanym użytkownikom. I załóżmy, że znowu przychodzimy sobie tutaj, input i będziemy chcieli się zalogować. Login, input, login, email. I damy sobie nasz e-mail jest. Następnie dodamy jeszcze drugi taki input, bo potrzebujemy jeszcze hasło do logowania. Zatem login, password. Oba pola są wymagane, więc this input should not be empty. On jest typu hasło, ten wyżej jest typu e-mail i też jest wymagany. I mamy nasz przycisk login, login.
Login jest. Start edit workflow i po prostu zalogujemy naszego użytkownika, czyli log the user in. Piszemy w e-mail log in, input login email value i w hasło wpiszemy password z naszego loginu value. OK, po tym wszystkim czy coś będziemy chcieli zrobić, oczywiście reset relevant inputs i zostaniemy na tej samej stronie. Zgrupuję jeszcze te trzy elementy znowu w grupę fixed i też będziemy ją ukrywali w odpowiedniej sytuacji, więc normalnie jest ukryta, a będziemy ją pokazywali tylko wtedy, kiedy nasz użytkownik jest jeszcze nie zalogowany. Is logged out, wtedy this element is visible, tak poproszę. Więc normalnie możemy sobie tutaj przyjść i się zalogować, ale my przecież pamiętamy nasz login, ale nie pamiętamy tutaj hasła, więc musimy sobie jakoś przypomnieć. Zobaczcie, nasze hasło jest złe. Przypominamy sobie, w jaki sposób przypomnieć sobie hasło. Dodajmy sobie tutaj jeszcze jeden przycisk. Remind password, forgot password, OK. I zrobimy sobie pop-upa, który nam pozwoli przypomnieć nasze hasło. Pop-up, nazwiemy go forgot password, zapomniane hasło i następnie w tym naszym pop-upie damy znowu inputa, w którego będziemy mogli wpisać nasz e-mail, więc to będzie typu e-mail, nazwiemy to forgot email i to jest wymagane pole. I do tego dodamy sobie po prostu już przycisk, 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 w którym zrobimy send reset password link start edit workflow i zrobimy dokładnie to samo w tym naszym workflow, czyli send reset password link, send password reset email i wyślemy tego maila do naszego inputa. To, co tam sobie wpisaliśmy, czyli input forgot email value. Tutaj tej treści nie zmieniam, nie muszę tego zmieniać, oczywiście mogę, ale nie muszę. I potem wszystkim zrobimy reset relevant inputs oraz hide, ukryjemy sobie naszego pop-upa, pop-up, forgot password. Chyba dodałem za dużo pop-upów, więc zobaczmy sobie w drzewie. Tak, mam dwa pop-upy, więc jednego usunę. Za szybko gdzieś klikałem. No i jak klikniemy sobie forgot password, to jeszcze zrobimy tutaj show i pokażemy nasz pop-up forgot password. Ok, zróbmy testy, bo wydaje mi się, że już wszystko powinno tu być skonfigurowane. Wpisujemy nasz adres e-mail, wpisujemy jakieś hasło, okazuje się, że jest niepoprawne i nie pamiętamy naszego hasła, więc klikamy forgot password. Wyświetla nam się przepiękny pop-up, gdzie wpisujemy nasz adres e-mail, klikamy send reset password link. Tutaj nam chowa się element i idziemy sobie do naszego skrzynki pocztowej i widzimy your password reset request. Klikamy sobie, wchodzimy w ten link i zobaczcie, podajemy tylko nowe hasło. Powiedzmy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Confirm.
OK. Udało nam się tutaj widać zalogować, jesteśmy zalogowani. Teraz sprawdźmy, czy to hasło nam się zmieniło. Więc znowu wylogowałem się, wpisuję login jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, login. Jesteśmy znowu zalogowani, więc udało nam się przypomnieć hasło, zresetować za pomocą magicznego linku z mailem z resetowania hasła. I to jest najprostszy, najciekawszy moim zdaniem, bardzo fajny pomysł, żeby resetować zapomniane hasło, ale zaraz pokażę Ci jeszcze drugą opcję. Druga opcja jest taka, że wyślemy naszemu użytkownikowi czy hasło na chwileczkę, takie, że będzie ono temporary, chwilowe. On będzie mógł je sobie wziąć z naszego maila, wkleić i wykorzystać. Ta opcja wydaje mi się troszeczkę gorsza, no bo gdzieś tutaj jawnie przekazujemy hasło, a jednak tego hasła w Bubble ani w innych aplikacjach lepiej nie przekazywać nikomu. Niech nasz użytkownik po prostu wpisuje same hasło i tylko on je zna, a nie skrzynka e-mail. Skrzynka e-mail nie powinna tutaj w ogóle znać naszego hasła. Po co mu o tym mówimy? No nie wiem, więc nie polecam tego rozwiązania, ale jednak i tak Ci je przedstawię. Więc wracamy sobie do naszej aplikacji i zrobimy taką akcję. Tutaj znowu będziemy potrzebowali naszego pop-upa i zrobimy nowego pop-upa. Zamiast forgot password przez link damy sobie tutaj mm, kolejny przycisk i napiszemy, damy go troszeczkę większy, napiszemy tutaj send new, send, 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 send temp password, czyli wyślij mi chwilowe hasło na mojego maila. Jak w to klikniemy, to pójdziemy sobie na początku, zrobimy show naszego pop-upa, ale teraz zrobimy jeszcze nowego pop-upa, pop-up, pop-up, który pozwoli nam znowu wziąć dane i tu będziemy mieli pop-up send temp password. W tym pop-upie będziemy mieli e-mail, bo potrzebujemy wiedzieć, komu wysyłamy nasz, nasze hasło. Więc tutaj damy temp e-mail. To jest znowu e-mail, jest wymagane pole i na koniec mamy przycisk, który pozwoli nam wysłać send. OK. Więc wracam sobie tutaj. Jak naciśniemy ten przycisk, to zrobimy show an element i pokażemy naszego pop-upa. Pop-up send temp password. A w tym pop-upie zrobimy taką magię. Send temp password. Jak klikniemy send, to wtedy zrobimy temp password, assign a temp password to user. OK. Komu? Musimy poszukać w bazie danych, czyli do a search for użytkownika, którego adres e-mail jest równy to, co jest w naszym input temp email, więc znaleźliśmy sobie takiego użytkownika. Bierzemy pierwszego z listy, których znaleźliśmy. Pamiętajmy, tam jest tylko jeden użytkownik z takim e-mailem, albo zero. Nie ma ich dwóch, nie ma trzech, więc bierzemy jakiegokolwiek i mu generujemy hasło chwilowe. Następnie to hasło wysyłamy w mailu. Send email do kogo? Do tej osoby, która wprowadziła swoje dane w tym naszym inpucie. Input temp email value. Następnie wysyłamy tu jakiś tytuł reset pass na przykład i wklejamy sobie tutaj to nowe hasło. To nowe hasło weźmiemy z, to jest rezultat kroku pierwszego, result of step one. I tutaj będzie nasze hasełko. Następnie możemy jeszcze podać link do naszej strony, więc damy sobie, tutaj jest taka opcja jak current page yy, albo home page. Poszukajmy website, admin, e-mail, nie, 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 website, home, U R L. Super. To wyślemy do naszego użytkownika, a jak mu wysłaliśmy takie hasło, to oczywiście reset relevant inputs oraz hide an element, ukryjemy naszego pop-upa, send temp password. OK, i jeszcze zrobimy zmiany w naszym użytkowniku, żebyśmy wyłapali, że wygenerowaliśmy dla niego chwilowe konto, chwilowe hasło. Więc jak on się zaloguje do swojego konta, to wtedy mu pokażemy pop-upa, którego nie będzie mógł sobie ominąć. Będzie musiał w tym pop-upie wybrać nowe hasło, zresetować swoje hasło. Więc robimy make changes to thing, szukamy znowu użytkownika, któremu wysłaliśmy chwilowe hasło, więc tu mamy user, e-mail i następnie tutaj szukamy naszego użytkownika. Ten użytkownik, jego e-mail jest znowu w inpucie, input temp email, OK, jest, bierzemy pierwszego takiego, first item i następnie zmienimy mu pole. My tych pól żadnych nie mamy jeszcze, więc szybko skaczemy do bazy danych i ustawiamy sobie tutaj w data types użytkownikowi nowe pole reset password, abyśmy wiedzieli, że on musi zresetować sobie tutaj hasło, to jest prawda lub fałsz, yes, no. OK, normalnie ta wartość jest no, więc jak ktoś się nowy tworzy, to nie musi od razu resetować hasła, on przed chwilą przecież je podał, no i zapewne je pamięta, albo i nie. I wtedy jak on będzie miał tutaj prawda, czyli kliknął sobie, żeby dostać takie chwilowe hasło, to pokażę mu pop-upa. Na początku, jak kliknął sobie właśnie w przypomnienie hasła, to zrobimy te zmiany i wpiszemy, że jak on się teraz zaloguje, to on będzie musiał znowu wprowadzić te dane. Więc mamy tutaj reset password równa się yes. I teraz wykorzystajmy sobie taki moment. Ktoś sobie tutaj przychodzi, klika przycisk login, OK, i jak kliknie login, to my nie pozwolimy mu się od razu, to my go zalogujemy, zresetujemy tutaj elementy i na koniec pokażemy pop-upa, aby wybrał nowe hasło. Zróbmy sobie takiego pop-upa. Mamy pop-up, damy tutaj input, damy trzy inputy. Reset temp password. Następnie to będzie typu password. Mamy reset temp password. Następnie dodamy sobie tutaj, to musi być wypełnione. Kolejny input, który da nam Tu będziemy mieli reset temp password i to będzie to obecne, czyli current. Następnie damy tutaj reset temp pass new i jeszcze jeden, który nam potwierdzi, że wszystko nasz użytkownik dobrze wprowadził, więc damy tutaj reset temp pass confirmation. OK. Wszystko to są hasła, wszystkie są wymagane pola. Tu też jest hasło i też jest wymagane oraz jeszcze zmniejszymy sobie, żeby ten nasz pop-up był troszeczkę wyższy, wysokość damy sześćset i damy jeszcze przycisk, który pozwoli nam zresetować. Reset. OK? Dobrze, mamy to. Jak klikniemy w reset, to zrobimy na początku reset. Spróbujemy zresetować naszemu użytkownikowi hasło. Tutaj możemy to zrobić za pomocą opcji Update the User Credentials. Poszukajmy. Jest Update the User's Credentials, stare hasło, czyli wpisujemy sobie input, reset, reset, temp. Tutaj mamy nowe input reset temp password. Czy to jest to właśnie stare? Bo musimy jeszcze nazwę sobie dobrać nową, dobrą, więc to się nazywa input reset temp. Damy sobie old. OK? Wracamy do workflow, wtedy zobaczymy, czy na pewno to jest to. Tak, old value. Następnie zmienimy tu hasło i w nowe hasło wpiszemy znowu sobie reset temp pass new value i jeszcze wymagamy potwierdzenia, więc też reset pass conf value. OK? Po tym wszystkim zrobimy reset relevant inputs oraz hide an element i ukryjemy sobie tego naszego pop-upa, pop-upa, którego chyba nazwaliśmy pop-up C, więc zmienimy mu też nazwę, aby się ładniej nazywał. Nasz pop-up nazwiemy reset temp pass. Wracamy do workflow, więc zresetowaliśmy, ukryliśmy naszego pop-upa, ale jeszcze zrobimy zmianę w naszym użytkowniku. Make changes to current user i ustawimy mu reset password na no, no bo on przed chwilą właśnie zresetował to swoje hasło, więc nie musi robić tego ponownie. Chyba już mamy wszystko ustawione. Zobaczmy jeszcze. Jak klikniemy sobie tutaj send temp password, to wtedy mamy show pop-up send temp password. OK, pokazujemy pop-upa i jak klikamy login, to wtedy mamy log the user in, reset i tutaj też musimy pokazać show an element, pokazać naszego pop-upa reset temp password i zrobimy to tylko wtedy, kiedy nasz obecny użytkownik w polu reset password ma ustawione prawda. To wtedy to zrobimy. W innym przypadku, jak ktoś nie resetował teraz hasła, to nie będziemy tego pop-upa pokazywali.
Jeszcze ustawimy, że ten reset temp password nie można go ominąć, więc this pop-up can't be closed by pressing escape. Tylko ten reset pozwoli nam ukrywać tego naszego pop-upa. Zróbmy testy, zobaczmy, jak to wszystko działa. Więc klikam sobie tutaj e-mail, no wpisuję jakieś hasło, login, no niestety nie udało się, credentials niepoprawne, więc robię send temp password, wpisuję mój adres e-mail, klikam send, coś się dzieje, no user to set a temporary password to, czyli gdzieś musimy jeszcze dobrze wybrać sobie naszego użytkownika, aby mu ustawić te chwilowe hasło. Zobaczmy jeszcze raz nasze workflow. Mamy tutaj forgot password link i potrzebujemy tego naszego send. Jest assign to temp. Wybraliśmy sobie pierwszemu użytkownikowi, OK. Send email. Wysyłamy temu, komu tutaj mamy wysłać i make changes, szukamy użytkowników, OK. Musimy jeszcze wyłączyć reguły prywatności dla naszych użytkowników, bo w tym workflow robimy sobie taką akcję, że szukamy jakiegoś użytkownika, kiedy nie jesteśmy tym dokładnie użytkownikiem, więc nie mamy dostępu do tego. Mamy tutaj reguły prywatności. Na potrzeby tego tutoriala usuńmy je całkowicie, więc zróbmy jeszcze raz testy. Wpisujemy adres e-mail, logujemy się tutaj, wpisujemy jakieś hasło, nie udaje nam się zalogować, OK, klikamy send temp password, wysyłamy sobie i tutaj zobaczcie, czekamy chwilę, mamy wysłanego maila, odświeżamy sobie tutaj naszą skrzynkę pocztową. Powinniśmy dostać za chwileczkę maila od Bubble właśnie z reset password, więc chwilę poczekajmy. Mamy nasze nowe hasło, więc możemy przejść do naszej strony, skopiować sobie hasło, wziąć login i wybrać to hasło, które tutaj dostaliśmy, wygenerowane chwilowo, tymczasowo. Klikamy login i zobaczcie, pojawia się nam pop-up, nie mogę kliknąć obok, muszę wpisać nowe hasło, jeden, dwa, trzy, cztery, jeden, tutaj wpisuję to, co dostałem z maila, a tutaj jeden, dwa, trzy, cztery, jeden, dwa, trzy, cztery, reset, klikamy i mamy, jest, udało nam się zaktualizować konto, jesteśmy zalogowani, możemy się wylogować teraz. Jeszcze raz weźmiemy sobie nasz e-mail, OK, wklejamy sobie tutaj login jeden, dwa, trzy, cztery, login, jesteśmy zalogowani, więc tym sposobem też możemy sobie resetować hasło, ale tak jak mówiłem, wydaje mi się, że on jest troszeczkę gorszy, dlatego że tutaj generujemy wprost jakieś hasło zapisane, ono jest w mailu, ono jest tymczasowe, więc po pierwszym zalogowaniu będziemy musieli je zmienić, ale każdy, kto ma na chwilę dostęp do naszej skrzynki, może sobie podejrzeć to hasło i też wykorzystać w jakiś inny sposób, niekoniecznie klikając w ten link, tylko po prostu gdzieś szybko logując się obok na drugim komputerze może sobie przepisać to hasło, a jakbyśmy tu mieli tylko ten link do resetowania hasła, to naprawdę musimy mieć fizyczny dostęp do naszej skrzynki mailowej, aby kliknąć w takie hasło i sobie zresetować. I to wszystko na dzisiaj z mojej strony, więc pokazałem Ci tutaj dwie opcje resetowania hasła. Pierwsza to jest wysyłam po prostu link do resetowania hasła, który przenosi nas później do strony resetowania hasła i nigdzie po drodze nie widać żadnego hasła. I druga opcja, wysyłamy to tymczasowe hasło do naszego użytkownika, a jak on się zaloguje, to wtedy będzie musiał zmienić hasło. No i tutaj też musimy robić jakieś konkretne logiki specjalne. I właśnie, jakbyśmy zapomnieli na przykład tutaj tego pop-upa ukryć, że on się nie pokaże, no to co wtedy? Co wtedy się stanie? Wydaje mi się, że nie jest to zbyt bezpieczne rozwiązanie. Lepiej jest, jeszcze raz powtarzam, wysyłać link do e, strony z resetowaniem hasła, a nie wysyłać hasło. To wszystko na dzisiaj z mojej strony. Bardzo dziękuję Ci za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. Cześć!